Zapraszam Was na kolejną opowieść na kanale Nocnych Narracji. Pewnie zauważyliście już, że często pod koniec filmiku szykuję dla Was coś specjalnego. Dzisiaj trzymam się tej reguły, więc mam nadzieję, że zostaniecie do końca i podejmiecie się wyzwania. Wieczorami często łapał go tak zwany dół. Bez powodu. Po prostu nastrój zjeżdżał po równi pochyłej aż do momentu, gdy nadzieja i chęci na zrobienie czegokolwiek były bliskie zeru. Nie zastanawiał się, dlaczego tak ma i skąd bierze się jego podłe samopoczucie. Wracał z pracy, jadł kolację. Wszystko było w porządku. Aż tu nagle, zupełnie niespodziewanie, myśli same układały się w jedno zdanie. Jesteś nikim. Jesteś nikim dla bliskich. Nie zadzwonią nawet, by sprawdzić, czy żyjesz. Mógłby leżeć na kanapie. Jego zwłoki zaczynałyby się już rozkładać, gdyby zmarł tuż po ostatnim telefonie od swojej matki. Była starszą kobietą, ale nie zwalniała tempa. Wypady do spa, wyjazdy z przyjaciółkami. Gdyby ktoś opisał mu styl życia jego matki, z pewnością dałby jej jakieś 25 lat, a nie 70. Dlaczego sam nie dzwonił? Oczywiście, że dzwonił, choć robił to raczej w momentach dobrych, a nie gdy łapał go dół. Nigdy nie odbierała, a nawet jeśli już udało jej się na czas wygrzebać komórkę z niekończącej się torby, rzucała od niechcenia zadzwonię później i rozłączała się. Oczywiście to nie była obietnica. Nie mogła być, bo to oznaczałoby, że jego matka nigdy nie dotrzymuje danego słowa. Jesteś nikim w pracy. Od lat harujesz za te same pieniądze. Młodsi awansują, podbierają mu dobre pomysły, a on siedzi cicho. Nie boi się mówić, co myśli, ale woli pozostać w cieniu. Oczywiście wyjście ze swojej sfery komfortu dałoby mu dużo dobrego. Być może podwyżkę, szacunek i brawa, ale on wcale tego nie potrzebował. Nie chciał czuć się doceniony, choć w chwilach takich jak ta, tak naprawdę czuł się jak gówno. Nawet on sam nie rozumiał tego paradoksu.
Z jednej strony skromny, cichy i zadowolony pracownik, a wieczorem wyrzuty i wypluty niewolnik, który uważa się za nie wiadomo kogo. Czuł, że się marnował, że został stworzony do wyższych celów, ale nic nie chciał z tym zrobić. Jesteś nikim dla żony, właściwie byłej żony. Po ponad 20 latach małżeństwa odeszła do innego, pewnie lepszego. Ale on nigdy tak nie myślał. Zawsze widział tylko swoje błędy i ból. Naprawdę go skrzywdziła. Wykorzystała jego miłość, a potem odeszła. To nic, że się kłócili, że nie mogli dogadać, nie powinna tego robić. Jesteś nikim dla córki, choć powinien być jej bohaterem, rycerzem. Teraz pomiatała nim zupełnie jak matka. Nie odbierała telefonów, nie chciała się spotykać. Miała 16 lat, a ubierała się jak napalona 30-latka z chcicą. Czasami patrzył na jej mocno podkreślone czarną kredką oczy na kolejnym zdjęciu z fejsa i czuł, jak coś ściska go w żołądku. Jego mała córeczka. Gdzie popełnił błąd? Przecież to jego była żona zdradziła rodzinę, porzuciła męża, skazała córkę na życie bez ojca. Ale to on był traktowany jak śmieć. Gdzie sprawiedliwość? Zastanawiał się coraz częściej. Jesteś nikim dla samego siebie. Tak było. Nie widział w sobie już nic, co mogłoby mieć jakąkolwiek wartość. Wszystko, co było w nim dobre, wyblakło i się starło, pozostawiając jątrzące się rany. Pragnął być kimś lepszym, mieć swoją wartość, ale czuł też, że to już koniec. Stracił swój czas, swoje 5 minut, w ciągu których człowiek pracuje na całe swoje przyszłe życie. Wyrabia sobie swój kształt, zdobywa szacunek i poważanie, uczy się kochać i być kochanym. Siedział w pokoju. Na lampkę nocną narzucił czerwoną koszulkę. Fotel, który zajmował, był wybitnie niewygodny, ale nie przeszkadzało mu to. Od paru lat zamykał się w tym małym, ohydnie urządzonym mieszkanku i rozmyślał.
A myśli kotłowały się w nim jak makaron w gotującej wodzie. Przeplatały, wypływały na wierzch, by już po chwili zniknąć w mętnej wodzie jego umysłu. Nigdy nie dochodził do konkretnych wniosków. Za każdym razem przemierzał bezmiar siebie w tym jednym dawno temu wypowiedzianym przez jego żonę zdaniu: jesteś nikim. I rzeczywiście się tak czuł, jak nikt. Ale dzisiaj coś się jednak w jego głowie zakotłowało tak porządnie, że nawet wyszła z tego chaosu całkiem określona myśl. Musi być jakaś sprawiedliwość. Tak, powtórzył to zdanie cicho 5 razy, zanim wstał z fotela, by je zapisać na pierwszym lepszym kawałku papieru. Widocznie było ważne, naprawdę ważne. A teraz wyzwanie specjalnie dla Was. Jak dalej mogłaby się potoczyć ta historia? Jestem bardzo ciekawa waszego zakończenia, więc jeśli tylko macie jakiś pomysł, koniecznie piszcie w komentarzach.